Witam serdecznie, nazywam się Piotr Gibaszewski, jestem astrologiem. Mam ogromną przyjemność zaprosić Was do obejrzenia i wysłuchania prognozy na listopad. Nie widzieliśmy się już dosyć dawno, więc wracam po dłuższej przerwie z prognozami, z nowymi wiadomościami, nowymi informacjami o tym, co się dzieje na niebie. Cóż takiego ważnego dzieje się w listopadzie, o czym warto byłoby porozmawiać? Przede wszystkim po raz piąty, 1 listopada mamy do czynienia z niezwykle ważnym wydarzeniem, kolejną odsłoną tego bardzo ważnego wydarzenia, jakim jest kwadratura Urana z Neptunem. Wydarzenie to ma duży wpływ na kształtowanie się sytuacji międzynarodowej, politycznej, gospodarczej. No właściwie nie ma sfery życia, w której ta konfiguracja nie wpłynęłaby jakoś na, lub zmieniając, lub transformując. Uran, który znajduje się w Baranie, jest w konfrontacyjnej relacji z Plutonem, który się znajduje w Koziorożcu. Czyli od kilku już lat, bo to już prawie 3 lata trwa ten proces, a będzie jeszcze trwać do 2015, czyli aż 7 odsłon tej kwadratury widzimy, obserwujemy. Czyli będziemy jeszcze mieli do czynienia z potężnymi zawirowaniami na polu politycznym, gospodarczym. Między innymi ta kwadratura wpłynęła na olbrzymi kryzys w Unii Europejskiej, który miał miejsce w ostatnich 2 latach, na potężne zawirowania gospodarcze, na kryzys strefy euro, na dużą niepewność związaną z przyszłością systemu bankowego, finansów światowych. Także niespodzianek było bardzo dużo, no i powiedzmy sobie szczerze, przed nami kolejne. Następne bardzo ważne wydarzenie, 3 listopada będzie mieć miejsce nów Księżyca w Skorpionie, ale towarzyszyć mu będzie całkowite zaćmienie Słońca, niewidoczne wprawdzie w Polsce, no ale z punktu widzenia astrologii bardzo ważne wydarzenie, ponieważ zaćmienia są niezwykle ważne. Teraz o tyle jest to ciekawe, że mamy do czynienia z cyklem zaćmień w pasie Byk-Skorpion. Miała miejsce wiosną zaćmienie Słońca w Byku, w zeszłym roku też w listopadzie mieliśmy zaćmienie Słońca w Skorpionie, czyli ten pas Byk-Skorpion tutaj jest bardzo mocno w tej chwili pod silnym bardzo wpływem tych czynników, a zatem to bardzo gorący, intensywny, mocny, trudny czas dla światowej gospodarki. Być może pojawią się kolejne jeszcze echa kryzysu, czyli Ten entuzjazm, który tutaj ostatnio miał miejsce, czyli poczucie, że być może już kryzys światowy za nami, że już wszystko jest dobrze, to nie jest takie oczywiste. To nie jest takie oczywiste i chyba okres ostatnich 2 miesięcy może jeszcze przynieść pewną czkawkę, która się może odbić na rynkach światowych w postaci pewnej w postaci niepewności, w postaci różnego rodzaju dylematów, wątpliwości, które będą miały miejsce. Dodatkowo tenże nów, to zaćmienie jeszcze jest w koniunkcji z Saturnem, czyli ewidentnie widać, że bardzo mocno wzrośnie poziom napięcia międzynarodowego. Pojawią się bardzo takie ostre, agresywne, kryzysowe tendencje. Bardzo będą mocarstwa napinać muskuły, czyli relacja Chiny, Japonia, Stany Zjednoczone, Rosja. Cały ten obszar tutaj będzie się bardzo, bardzo gotował. 7 listopada Jowisz wchodzi w ruch wsteczny w Raku i trochę może zabraknąć paliwa optymizmu związanego ze zmianami, z postępem, na który tak cały świat liczy. 13 Neptun wychodzi zaś z ruchu wstecznego, czyli z retrogradacji, rusza do ruchu postępowego. Neptun jest w rybach, wpływa mocno na sferę świata religii, na emocje, na zjawiska społeczne. No i jego ruch postępowy w rybach znowu rozpocznie szereg zmian na polu różnych religii, między innymi w Kościele katolickim. Przypominajmy, że ryby patronują chrześcijaństwu, więc to, co się będzie działo w ramach różnych reform i działań papieża Franciszka, na pewno będzie przykuwać naszą uwagę. 17 kolejne ważne wydarzenie, pełnia księżyca. Tym razem pełnia księżyca w Byku, w kwadraturze do Neptuna, czyli mamy do czynienia z układem półkrzyża, Neptun w rybach i Księżyc w Byku, Słońce w Skorpionie tworzą półkrzyż, więc prawdopodobnie gdzieś od połowy listopada musimy się liczyć z pogorszeniem się pogody, być może już z atakiem zimy. Oczywiście tutaj powstaje pytanie, bo ostatnio zaczęły mocne bardzo opowieści na temat jakiejś katastroficznej, strasznej zimy, która nas czeka. Otóż nic takiego nie będzie miało miejsca, wręcz przeciwnie. Wygląda na to, że nadchodząca zima raczej będzie dosyć łagodna, będzie deszczowa, mokra, dużo śniegu, dużo deszczu, ale jakaś straszna, drastyczna nie będzie. Będzie dość przeciętna. Ale o tym jeszcze będę w swoich prognozach wspominał, mówił o tym, co nas czeka, jeżeli chodzi o zimę. Co się dzieje na świecie? No przede wszystkim w Unii Europejskiej jest bardzo, bardzo dużo, tutaj jest taki niezwykły wprost natłok ważnych wydarzeń. Przede wszystkim w horoskopie euro, waluty euro. Pluton po raz trzeci i ostatni przechodzi przez Słońce waluty euro. No to, co przeżywała Unia Europejska i cała strefa euro przeżywała przez ostatnie 2 lata, no to nie muszę mówić, wszyscy wiemy. Więc ostatnie przejście Plutona przez Słońce w pewnym sensie zakończy jakiś ten czas tych największych dylematów, dramatów, ale nie rozwiąże problemów oczywiście Unii Europejskiej. To nie Wierzymy chyba. Na pewno przyniesie konieczność daleko idących zmian. W najważniejszym, no przynajmniej tak było do tej pory, kraju unijnym, czyli Francji, czyli no, najważniejsze w tym znaczeniu, że Francja była jedną z założycieli Unii Europejskiej, wcześniejszych wspólnot, wspólnoty gospodarczej, Europejskiej Wspólnoty Gospodarczej. Tu w horoskopie Francji dzieją się bardzo ważne rzeczy. W horoskopie Piątej Republiki Pluton wchodzi na medium coeli, czyli na górę horoskopu. Bardzo mocne, transformujące doświadczenie. W horoskopie zburzenia Bastylii, czyli w horoskopie rewolucji francuskiej, kolejnym bardzo ważnym horoskopie Francji, Pluton znowu wchodzi na dół horoskopu, na imum coeli. Więc bardzo ciężkie, mocne, głębokie, transformujące tranzyty w horoskopie Francji. W horoskopie Anglii Pluton wchodzi na Słońce. W tradycyjnym horoskopie Anglii, tym starym, średniowiecznym. I w horoskopie Wielkiej Brytanii i Irlandii z XIX wieku Pluton zaś wchodzi na imum coeli i w koniunkcji ze Słońcem. No, czyli kolejny bardzo mocny, ostry, dramatyczny układ, który wpływa na sytuację kolejnego ważnego kraju unijnego. Oczywiście wiemy o tym, że te tendencje separatystyczne w Anglii, w Wielkiej Brytanii będą związane ze szkockimi różnymi tendencjami do wychodzenia z Unii, ale też i tendencją izolacjonizmu typowego u Brytyjczyków. Widzimy, że zaostrzają politykę imigracyjną, zaczynają coś bąkać o Polakach, którzy im przeszkadzają, premier Cameron. Czyli ewidentnie widzimy, że Anglicy zaczynają się okopywać. Nie wyjdzie im to na dobre. W horoskopie Włoch Saturn wchodzi na ascendent, czyli kryzys też tam swoje echa następne będą. No oczywiście będzie to związane również przede wszystkim z koniecznością podjęcia ważnych reform gospodarczych. W horoskopie zaś Niemiec, głównej lokomotywy Unii Europejskiej, Saturn wchodzi, jest w tej chwili na medium coeli, na górze horoskopu. No nic dziwnego, że niemiecka gospodarka funkcjonuje bardzo sprawnie, bardzo dobrze, bardzo efektywnie, radząc sobie dobrze z tym kryzysem, który się dzieje w tej chwili na świecie. No i ten polityczna zawierucha po wyborach też chyba się uspokaja. Co na północy? Na przykład w horoskopie Norwegii Jowisz wchodzi na Słońce, czyli Norwedzy mają tę premię związaną z węglowodorami, gaz, ropa to jest to, co ich wzmacnia. Norwegia jest potęgą i ten Jowisz tutaj to bardzo w najbliższym czasie pokaże. Na wschodzie Rosja w horoskopie ZSRR, bo to jest ważny horoskop, mimo że ZSRR nie ma, ale Rosja jest w jakimś sensie kontynuatorką. W końcu hymn Rosji jest oparty na melodii horoskopu Związku Radzieckiego. Więc w horoskopie ZSRR Pluton jest na Słońcu, to jest mocne bardzo doświadczenie, pokazujące kolejny etap rozpadu imperium postsowieckiego, który następować będzie, bez względu na to, co Putin jakby zamierzał czynić. W horoskopie zaś Federacji Rosyjskiej, czyli tym już współczesnej Rosji, horoskopie, Dyrekcyjny Uran przechodzi przez descendent, czyli Rosja nie zamierza się, że tak powiem, porozumiewać z krajami, powiedzmy, Unii, czy szukać jakiegoś porozumienia, tylko raczej nastawia się na konfrontację, działania no, daleko idąc, nie służące pokojowi. Ukraina, Saturn na medium coeli w horoskopie Ukrainy niewątpliwie zapowiada, że Ukraińcy wybrali tę opcję zachodnią, podejmują bardzo ważne decyzje, dlatego Ukraina tak mocno skoczyła w raporcie Banku Światowego Doing Business, tak bardzo wysoko skoczyła w tym postępie reformowania swojego kraju, więc będzie miało to duży wpływ oczywiście również ich na decyzje. W innych stronach świata, w USA, w horoskopie Nasdaq, Pluton wchodzi na medium coeli horoskopu Nasdaq, czyli ewidentnie widać, że Amerykanie, gospodarka amerykańska, Nasdaq to jest indeks giełdowy wysokich technologii, gospodarek o wysokich technologiach, więc amerykańska gospodarka będzie ulegała dużej bardzo zmianie, to ten indeks będzie wykazywać bardzo mocno. W horoskopie islamu Saturn, który cały czas jest obecny na horoskopie Hidżry, czyli horoskop Hidżry, horoskop ucieczki Mahometa z Mekki do Medyny. Saturn jest na górze, nic dziwnego, tam jeszcze bardzo dużo się będzie działo i będzie gorąco i w Syrii, i w Libii, i w Egipcie, i w Palestynie, i w Iranie. Ten młyn, to napięcie trwać będzie. No, na Dalekim Wschodzie, w Japonii, w horoskopie konstytucji japońskiej Saturn, który przechodzi przez medium coeli horoskopu Japonii. Nic dziwnego, Japonia wreszcie ruszyła mocno do przodu. Po 20 ponad latach recesji na japońskiej giełdzie zaczęły się pojawiać pierwsze wyraźne sygnały wzrostu. Japonia się zaczyna prężyć muskuły, zaczyna się stawiać Chińczykom, czyli ewidentnie widać duże zmiany. Co w Polsce? Co w Polsce? W horoskopie Chrztu Polski mamy po raz trzeci w listopadzie do czynienia z Uran kwadratura Mars. Układ, który przede wszystkim wpływał w tym roku na te wszystkie tak zwane smoleńskie klimaty, między innymi, czyli wywołał taką histerię, nieufność społeczną. Typowe w kwadraturze Urana z Marsem jest tendencja do nieufności społecznej, podejrzliwości, te wszystkie spiskowe teorie, to szaleństwo, te bzdury, które opowiadano na ten temat. Ale no, do czynienia mieliśmy z dużo trudniejszym, dużo gorszym, dużo cięższym układem. Mianowicie z Plutonem w opozycji do Marsa w horoskopie Chrztu Polski. No to jest bardzo ciężka konfiguracja, bardzo nieprzyjemna, mocna. No i ona wywołała taką nienawiść, taką skrajną wręcz nienawiść, która się wylewała z mediów i z komisji pana Macierewicza powszechnie.
W horoskopie trzeciej RP, czyli w horoskopie rządu Tadeusza Mazowieckiego, Saturn wszedł na ascendent właśnie teraz w październiku, przełom października, listopada. No i jego śmierć, tego wybitnego Polaka, wybitnego patrioty, pierwszego polskiego premiera, pierwszego rządu po upadku komunizmu, pokazuje, że dopełniło się coś. Tak? Saturn wszedł na ascendent, dopełnił się pewien cykl, pewien proces, który jego premierostwo, jego działanie, jego wpływ na politykę miał ogromny. Jego zobaczmy, nomen omen, w czasie zaćmienia Słońca, 4 listopada jego pogrzeb ma miejsce. No i w horoskopie polskiego wejścia do Unii Europejskiej Saturn w opozycji do Słońca pokazuje, że nasze dyskusje na temat unijnego budżetu, na temat finansów, na temat polskich reform tutaj będą bardzo gorące. W horoskopie polskich polityków cóż ciekawego się dzieje? No, w horoskopie premiera Tuska Saturn jest w tej chwili obecny na medium coeli, na górze horoskopu. Tusk próbuje odzyskać kontrolę nad sytuacją w Platformie. Natomiast jego główny konkurent Jarosław Kaczyński ma Saturna na descendencie, bo w sferze odpowiedzialnej za partnerstwo i związki, więc nic dziwnego, że też jego relacje z współpracownikami partyjnymi układać się będą średnio. Ale jakichś wielkich zawirowań w polskiej polityce raczej nie ma co oczekiwać. W horoskopie warszawskiej giełdy no w listopadzie mamy dosyć z mocnym układem, niezbyt przyjemny. Saturn będzie w opozycji do Księżyca, więc to by pokazywało, że chyba przed nami jest jakaś korekta tego wzrostu, który miał miejsce. Więc albo ona będzie w listopadzie jeszcze, albo w grudniu, ale ona się pojawi jeszcze do końca roku. Jakaś korekta nie będzie jakaś dramatyczna, ale mogą indeksy nieco spaść i może trochę ten pesymizm wrócić. No i w horoskopie złotego po raz trzeci i ostatni Pluton przechodzi przez Słońce i Neptun w opozycji do Marsa. Złoty przechodził przez bardzo twarde, bardzo ciężkie aspekty w tym roku, bardzo mocne. O dziwo doskonale sobie dał radę, ale to nie były łatwe momenty dla horoskopu złotego i dla złotego jako takiego i dla polskiej gospodarki, ale no, inflacja bardzo nisko spadła i to też jest konsekwencja wpływów Plutona, transformujących, zmieniających głęboko funkcjonowanie polskiej jakby gospodarki. W pogodzie w listopadzie, tak jak już mówiłem, prawdopodobnie w drugiej połowie listopada chyba będziemy mieli do czynienia z atakiem zimy. No ale nie będzie jakiegoś drastycznego załamania pogody, jakichś strasznych mrozów i śniegów. Chyba po prostu będzie jakiś duży atak, pierwszy duży atak zimy będzie mieć miejsce. Dziękuję serdecznie, zapraszam za miesiąc.